Jakub Pochwyt, witam ze studia telewizji TVT, a dziś obok mnie pani Mirosława Nykiel, posłanka na Sejm RP, Platforma Obywatelska. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani poseł, jedną z najszerzej komentowanych spraw w ostatnim czasie w naszym kraju są ceny prądu. Proszę powiedzieć, jak ta sytuacja wygląda obecnie i czy rzeczywiście opłaty za energię prawdopodobnie poszybują wysoko w górę?
Poszybują. Pytanie, wie pan, tylko w jakim czasie. No, rządzący chaotycznie pod koniec roku sobie uświadomili i żeby powiedzieć tutaj taki smaczek wrzucić całej tej sytuacji, akuratnie pan minister Tchórzewski odpowiadał na moje pytania, bo w trybie artykułu 152 o energetyce złożyłam wniosek o zwołanie Komisji Energii. Przerwano posiedzenie z uwagi na rozpoczynające się posiedzenie Sejmu. I przyszedł pan premier, który powiedział, że cena energii nie pójdzie w górę, a 15 minut wcześniej minister energii twierdził, że muszą pójść ceny energii i uzasadniał nam na posiedzeniu, dlaczego. Mówił o samorządach, że też muszą pójść, ale samorządy mają wyższe przychody. Po czym, jak premier powiedział, rozpoczynając posiedzenie, że ceny energii nie pójdą w górę, była druga część komisji. No i pan minister Tchórzewski na moje pytanie, panie ministrze, to pójdą te ceny energii w górę, bo pan mówi co innego. To jest mój szef, ja się muszę dostosować. No i zmieniał swoje zdanie. To tak dopowiedziałam, żeby było wiadomo, w jakim klimacie, atmosferze to wszystko się działo.
A jak ta sytuacja wygląda obecnie?
Później Obecnie poprawialiśmy już tę ustawę, którą przyjęliśmy w taki sposób chaotyczny pod koniec roku, bo Komisja Europejska nie wyraziła zgody na tak znaczne ograniczenie roli Urzędu Regulacji Energetyki. Żeby było wiadomo, to jest bardzo ważna instytucja, która trzyma wszystkich sprzedających energię, wszystkie firmy z tymi taryfami, z cenami. I to ma wpływ na ceny energii odbiorcy końcowego, czyli nas wszystkich. Ograniczyła i poprawialiśmy tą ustawę, bo Komisja Europejska się nie zgodziła na taką ingerencję. I powiem panu tak, że pan prezes Urzędu Regulacji Energetyki powiedział w ten sposób. Proszę państwa, polska energetyka w ciągu tych ostatnich 3 lat cofnęła się o 20 lat. Efekt tego będzie bardzo zły dla przyszłości konkurencyjności polskiej gospodarki. Bo jak wszyscy rozumieją, bo to naprawdę nie trzeba być ekonomistą, menedżerem, żeby rozumieć, jak dużo zależy od ceny energii. Nie tylko gospodarstwo domowe, jak nam się będzie żyło, ale jak firmy będą prosperowały, jak samorządy będą działały. Absolutnie wszystko. To jest jeden z kosztotwórczych podstawowych elementów, prawda?
A więc można powiedzieć, że ceny energii na pewno poszybują w górę. Pytanie tylko brzmi kiedy?
Oczywiście, pytanie tylko kiedy jest to odłożone w czasie, bo jest rok wyborczy. To jest kolejne kupowanie.
Czy w tej chwili państwo będzie dopłacało do tych cen energii?
Oczywiście już dopłacamy, ogromne pieniądze dopłacamy, bo to zatrzymanie cen energii będzie nas kosztowało od 8 miliardów, jak szacują, bo to idealnie się nie da przeliczyć jeszcze w tej chwili, do 16 miliardów, proszę pana. Biorąc do tego ceny, które płacimy wszyscy za restrukturyzację górnictwa, 8 miliardów. 8 miliardów jest na restrukturyzację górnictwa. Proszę policzyć, jaki to jest ogromny koszt, który zapłacimy w jakiejś tam nieokreślonej przyszłości. Ale najważniejsze w moim rozumieniu, a jestem wiceprzewodniczącą Komisji Gospodarki i Rozwoju, od 14 lat parlamentarzystką, która się interesuje gospodarką i energetyką. W tych dwóch komisjach, plus jeszcze Unia Europejska, byłam przez dwie kadencje poprzednie członkiem. Także te sprawy są mi bardzo bliskie. Interesuję się też i z pozycji takiej trochę naukowej i dlatego powiem, że ja jestem przestraszona tym, a trudno mi jest przestraszyć, proszę mi wierzyć, co zdarzy się później, bo przecież to, że nie da się utrzymać cen sztywno energii, nie patrząc na rynek, na otoczenie, nie mówiąc o zglobalizowanej gospodarce.
Pani poseł, a jak pani oceni aktualny stan polskiej energetyki?
Prawda? To dokończę tylko zdanie.
Mhm.
To już było wiadomo, bo przecież przeżyliśmy okres. Pan jest młodym człowiekiem, a ja już trochę przeżyłam i pamiętam te czasy słuszne minione, jak one się skończyły, jakim efektem. I ja myślę, że społeczeństwo to rozumie, tylko może nie ma czasu myśleć o tym na co dzień, może na szczęście.
I co z tą polską energetyką? Ma pani rzeczywiście spore obawy o jej przyszłość?
Mam ogromne obawy. Powiem, że od 3 lat, jak naciskaliśmy Komisję Energii i Skarbu o tak zwany miks energetyczny, bo to jest podstawa, bo najpierw musimy wiedzieć, jaką rząd przyjął strategię, z czego chce ten prąd produkować, jak to będzie podzielone pomiędzy te sektory. Dopiero niedawno złożono Barbórkę, wpłynął wniosek o opiniowanie strategii energetycznej do Komisji Energii.
W jaki sposób to było omawiane, jest to nagrane, można to sprawdzić. Naprawdę żenujący poziom tej dyskusji był. Przy nieobecności, bo to Barbórka, <laughs> wiadomo, święte prawo, żeby być w terenie i świętować na Śląsku, więc przy pustej sali prawie. Natomiast dyskutowano, żeby skrócić w wielu gremiach, które niekoniecznie są właściwe do tego, bardzo szeroko ten projekt, czyli tą strategię, i zebrała jak najgorsze opinie.
A czy Polska powinna stawiać na energię produkowaną z węgla?
To jest dylemat duży, bo mówię do ludzi na Śląsku. Ja sama mieszkam 35 lat na Śląsku i dokładnie rozumiem, byłam na dole, mój mąż był wieloletnim pracownikiem kopalni. Doskonale rozumiem te wszystkie dylematy tutaj tkwiące. Świat odchodzi od węgla. Świat odchodzi od węgla, od paliw kopalnych generalnie. Przestawia się na inną energetykę. Natomiast Polska musi podjąć decyzję, kiedy, w jakim czasie i co w zamian, bo każdy z nas ma tu jedno życie, przynajmniej o tym nam do tej pory wiadomo i musimy, każdy myśli o sobie i chciałby wiedzieć, jaka będzie przyszłość, tam ta przynajmniej na odległość taką, jaką sobie potrafimy wyobrazić.
Pani poseł, ale pani zdaniem w jakim kierunku ta polska energetyka powinna iść? Jednak powinniśmy zostać przy węglu, czy stawiać na odnawialne źródła energii i dbać o to, żeby ta energia była...
Węgiel się też jest wyczerpalnym źródłem i jak wiemy, to są różne opinie, ile tego węgla mamy, na ile lat.
Mhm. Tak.
Jedni mówią tak, inni twierdzą, się kończy. Kończy się, bo proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Coraz więcej węgla sprowadzamy skąd? Z Rosji. A mówimy o bezpieczeństwie energetycznym. Rządzący obecnie twierdzą, że musimy się dywersyfikować te źródła. Zatem uciekamy od gazu z Rosji. Wybudowaliśmy w Świnoujściu terminal, sama prowadziłam ustawy LNG, plus też myślą o pipe Baltic z Norwegią połączenie. Natomiast przestawiamy, z jednej strony mówimy o bezpieczeństwie energetycznym, uciekając od rosyjskiego gazu, a z drugiej strony kupujemy coraz więcej węgla z Rosji.
Ale uważa pani, że ten węgiel, ilość tego węgla należałoby ograniczyć na rzecz odnawialnych źródeł energii?
Dlaczego? Ależ oczywiście, że tak. Oczywiście w właściwych proporcjach.
Mhm.
Odnawialne źródła energii, to co zrobili obecnie rządzący z odnawialnymi źródłami energii, naprawdę jest czymś karygodnym. My płacimy wszyscy za to cenę, bo przecież Można było ograniczać, zmieniać, zastanawiać się, jeśli chodzi o te wiatraki, odległości i tak dalej, ale były podpisane umowy, ludzie zainwestowali, zaciągnęli ogromne kredyty i nagle dowiedzieli się, że muszą zwijać interes. Wtedy, żeby było jasne, wtedy, kiedy się okazało, że jest jedna z najtańszych cen energii wiatrowej na rynku, pan minister powiedział, pan minister Tchórzewski, że likwidujemy energetykę wiatrową. Proszę pana, no, koncerny, gdzie są w grupach kapitałowych też ci, którzy postawili, podpisali z nami umowy na te wiatraki, no co mają robić? Będziemy płacić odszkodowania. Będziemy płacić w arbitrażu międzynarodowym ogromne odszkodowania za to. To nie zapłaci rząd, bo rząd, przepraszam, że to będę mówić, ale powtarzam to, żeby się to utrwaliło. Rząd nie ma żadnych pieniędzy. Panie redaktorze, rząd nie ma żadnych, to są nasze pieniądze, to są budżet, to są pieniądze z podatków, czyli zabrane od nas najpierw, od obywateli, a później jest redystrybucja tych pieniędzy. Więc wszyscy będziemy za to płacić. Polityka bardzo chaotyczna, jeśli chodzi o energię. Już kończę swoją wypowiedź. Polityka bardzo chaotyczna, nieprzemyślana. I to, co pokazali w końcu tą strategią energetyczną w tym miksie, jest nierealne z dwóch powodów. Pierwsze, wobec zobowiązania wobec Unii Europejskiej. Po drugie, wszyscy eksperci twierdzą, że nie jesteśmy w stanie równocześnie w pewne nośniki i w atom inwestować, a równocześnie pan minister Tchórzewski u siebie buduje w Ostrowcu elektrownię węglową jeszcze, co jest bardzo kontrowersyjna i już teraz można stwierdzić, że ona będzie trwale nierentowna. Więc sam sobie pan resztę może dopowiedzieć i słuchacze, co się może zdarzyć.
Pani poseł, a pani wie, jak skutecznie walczyć ze smogiem, szczególnie u nas na Śląsku, <clears throat> gdzie problem jest naprawdę bardzo palący i bardzo istotny?
Kraków moim zdaniem jest takim przykładem, na którym warto się wzorować, bo oni podjęli pierwsi walkę ze smogiem. Ostatnią opinię, którą usłyszałam, że najlepiej nawet nie tyle wymieniać te kotły na węglowe, tylko, proszę Państwa, musi być dofinansowanie do gospodarstw domowych. Systemowo trzeba walczyć, czyli musi rząd. Rząd 2 lata temu zrobił program walki ze smogiem, Czyste powietrze nazwał pięknie, i niewiele się zdarzyło potem. Nie poszły za tym żadne pieniądze. A przecież zwyczajny obywatel sobie z tym sam nie poradzi, bo to są ogromne pieniądze. My nie jesteśmy jeszcze zamożnym społeczeństwem, trochę lepiej nam się żyje niż tam 20 lat temu, ale to jeszcze nie ten czas, kiedy każdy obywatel świadomie sobie poradzi z tym problemem. Musi rząd właśnie, systemowe rozwiązania, muszą być dopłaty i musi być przestawienie na czyste spalanie.
Co do źródeł, no gazowy jest czysty, ja sama mam gazowy, no ale co z tego, jak wkoło mamy opalane węglem i miałem jeszcze i tego nie, kontrolę, mierzenie tutaj w wielu miejscach te pomiary, trzeba też o to zadbać. I proszę Państwa, świadomość. Ona się wolniej zmienia niż opinie i wiedza, ale no, trzeba budować świadomość ekologiczną. Dokładamy Matce Ziemi. Można się spierać i wiele dyskusji na ten temat, ile od nas zależy, ile nie, ile czy Unia Europejska prowadzi błędną politykę, idąc w odnawialne źródła energii. Sporo na ten temat czytam i też myślę i zawodowo się tym interesuję. I powiem, że na pewno bliżej prawdy są ci, którzy, bo to widać po decyzjach biznesowych też, bo ci, którzy inwestują ogromne pieniądze, naprawdę badają wcześniej to, czy dobrze inwestują. Odchodzi się od paliw kopalnych i na to musimy znaleźć odpowiednie wyjście, tylko no, to akurat nie zależy od rządzących. Trzeba podjąć decyzję, w jakim czasie, co w zamian za to i zwłaszcza tutaj na Śląsku. To jest ogromnie ważne.
Pani poseł, całkiem niedawno poznaliśmy przedwyborcze obietnice Prawa i Sprawiedliwości. Jak pani zareagowała na tą tak zwaną piątkę Kaczyńskiego?
Wie pan, szóstki, piątki, dziesiątki, mnie to już nie wzrusza, powiem panu. To jest kupowanie wyborców. Takie, ja nie chcę nazywać tego korupcją wyborczą, bo też tak można pomyśleć, bo proszę państwa, no tak jest, że wszystko za to zapłacą Polacy. Już 40 miliardów wydrenowano z kieszeni podatników, podatek bankowy, 40 innych podatków wprowadzono. Wzięto te pieniądze z kieszeni. To, co powiedziałam na wstępie, że rząd nie ma żadnych pieniędzy. Sam rząd nie ma. Więc no, kupują. Wszyscy chcemy coś dostać. No tak jest człowiek skonstruowany. Jak ktoś daje, no to tym bardziej, że naprawdę emeryci są w dramatycznej sytuacji. Mamy Polskę Seniora jako Platforma, zrobiliśmy 500 konsultacji w Polsce. Byłam na wielu tych konsultacjach, rozmawiałam z ludźmi, prowadziliśmy ankiety, wiemy, jak 90% emerytów ma naprawdę te najniższe emerytury. I no, oni się cieszą, prawda? No cieszą się, bo dostaną te 1100 złotych. Tak samo na to pierwsze dziecko. Przecież od początku mówiliśmy, że jak już wydajemy w ten sposób pieniądze, dając 500 plus na drugie dziecko, to trzeba dać przynajmniej na te matki samotnie wychowujące. Składaliśmy projekty, mówiono, że nie, no i w roku wyborczym nagle pieniądze się znalazły. No jak mam to panu skomentować? No to jest kupowanie wyborców.
Pani poseł, przed nami wybory do Parlamentu Europejskiego. Proszę powiedzieć, co gwarantuje Polakom zawiązana niedawno koalicja europejska?
Jestem przekonana, że odsunięcie PiS od władzy, a to jest kluczowe. Żeby móc mówić o tym, że coś się zmieni w naszym kraju na lepsze, to Polacy to rozumieją naprawdę, że tak jak mówię, jesteśmy biedni, więc chętnie przyjmujemy i się cieszymy z tego, bo to ratuje, ja to rozumiem, ratuje portfel wielu rodzin. Ale proszę Państwa, wiemy już, że nikt nie daje pieniędzy za darmo i wiemy, skąd się bierze budżet, bo o tym już mówiliśmy. I przyjdzie nam zapłacić cenę, oczywiście wtedy, kiedy już być może ci, którzy są tutaj, a ja w to mocno wierzę, nie będą u steru władzy.
Mirosława Nykiel, Platforma Obywatelska, posłanka na Sejm RP, była naszym gościem. Dziękujemy za uwagę.
Bardzo Państwu dziękuję.
Do zobaczenia.
Dziękuję Panu.
Dziękuję.